Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Runiczny i dziś chciałbym Was zaprosić na następny odcinek z cyklu Zagrajmy w RimWorld. Troszeczkę sobie pograłem pomiędzy odcinkami i już pokażę, co się działo. Szpital mamy już w pełni zrobiony. Widzę, nawet żywność troszeczkę nam zostawili, więc więźniom nie trzeba będzie dostarczać. Będą sobie po prostu z tego i lodóweczki brać. Podwójne drzwi, tu i tu, jakby chcieli uciec. Mamy już 4 droidy bojowe. I w drodze jest bodajże następny. Tak, tylko potrzebuję stali, która mi brakuje. Bardzo rzadko zdarza się, żeby w tej grze brakowało stali, no ale chyba nawet tak bardzo, że aż to rozbiorę, bo nie ma sensu to trzymać. Pozostałych nie będzie, ale duże ryzyko załamania. Była porada, żebym zmniejszył im ograniczenia, ale oni już w tym momencie mają. Mogę co najwyżej zrobić w ten sposób, że dam im cokolwiek tu, czyli przez nawet pierwsze 3 godziny w ciągu dnia będą robić co chcą. O. Potem będą mieć przymusową pracę, powiedzmy przez 5 godzin. To i tak jest bardzo mało. A potem hulaj dusza piekła nie ma. O, rób ta co chce ta. Czy tam relaks. Może w ogóle zostawię im faktycznie relaks. O. Przynajmniej 2 godziny muszą się relaksować w ciągu dnia. Odpoczywajcie. A następnie, jak widzicie, w tym momencie mam wszystkiego w bród. Poza metalem oczywiście. Tu już mam 5 wieżyczek gotowych, więc z tej strony póki co jesteśmy zabezpieczeni, powiedzmy to. W ten sposób. O, tu zbudujmy. O. Tutaj zastanawiam się, czy nie zbudować kolejnego kompleksu mieszkalnego z wyjściem tu, ale to jest jeszcze do zastanowienia, bo mam jeszcze 4 wolne łóżka tutaj konkretnie. Nigdzie więcej nie ma wolnych łóżek już. A nie, tu jest jeszcze jedno wolne. Ok, to mam 5 łóżek wolnych, więc póki co nie muszę się tym przejmować. Robią bardzo szybko, bardzo dużo i nie mam, że tak powiem, na co narzekać. Droid 1 sprząta, chodzi, mamy 2 rolników dalej.
No i ci odnoszenia, czyli praktycznie rzecz biorąc wszystko jest zaniesione. Jak widzicie, praktycznie skałek wolno leżących już prawie nie ma. Wszystko jest zniesione albo do tego wysypiska, o, tego, albo tu. W zależności, czy tu jest miejsce, jak tutaj nie ma miejsca, to zanoszą tu. Tutaj też zacząłem robić takie specjalne miejsce, żeby tutaj mógł nasz górnik kopać. I w razie czego, jakby nas zostali zaatakowani, to może się tutaj też schować. Droid 1 generalnie mi tutaj chodzi i sprząta, ale z jakiegoś powodu cały czas tu jest brudno. Nie wiem czemu. A ponaprawiałem też, jak widzicie, tutaj tą ścieżkę w końcu znowu zacząłem robić. Wiem, że tutaj można by było po prostu wygładzić, ale chciałbym mieć całą taką drogę z tych kamieni. Wszędzie w wiosce, żeby była taka droga. Jak teraz patrzę, to chyba dobrze by było też tu wybudować. Mniej więcej tu, bo tu nie ma potrzeby, żeby chodzili, i tu. Hej. Generator chodzi, jak jest taka potrzeba, w tym momencie nie ma. Mamy 6 dużych baterii zapasu energii i 23 baterie na bieżąco wykorzystywane. Pomiędzy nagrywaniem nie wydarzyło się nic szczególnego. Zwierzęta mi raz zwariowały, ale praktycznie rzecz biorąc nie było czego nagrywać, bo droidy bojowe bardzo szybko sobie z nimi poradziły. Myślę, że jak będę mieć 5 droidów bojowych, otworzymy w końcu to. W sumie możemy spróbować otworzyć to i bez tego. No, tak będzie dobrze. Więc teraz tak. Starożytne niebezpieczeństwo otwieramy. Damy tu drzwi. Teraz tak. Chodźcie tu. Tony. Nie, nie Tony. Tony. Ty idziesz tu. A pozostali idą i Trey. Zaraz cię tutaj poproszę o zbudowanie. Właściwie to już możesz. Drzwi.
Dlaczego drzwi? Chociaż w zasadzie to można by po prostu to rozebrać. O. Nie zmienia to faktu, że mi to rozbierz. Mamy droidy przygotowane. Któremuś mi nie braknie czasem energii? W sumie nie sprawdziłem. Mają wszystkie, dobrze. W razie czego mamy baterię, to się załaduje. Zwierzątka też są. Spowalniamy czas i sprawdzamy, co my tu będziemy mieć. Dobra, Troj, ty uciekaj mi stąd. Idziemy tak. Droidy idą tu. Wy idziecie tu jako wsparcie. W sumie Troj też możesz zostać. U. I cały zwierzeniec ruszył. Dobra, odwołujemy zwierzątka. Ojej, jedna alpaka mi padła. Co tu jeszcze jest? Okej, zobaczmy. A wy możecie już stąd iść. A... Umieraj. Dobra. I tu mamy 5 kapsuł. Głowica antymaterii, fajnie. Więc tak. Przenieś mi to. Przenieś mi to. A tu przenieś mi to. I teraz tak, przenosisz to? Nie. Ty idziesz tu i niszczysz mi gniazdo. Ono się... A, ono się... Ono jeszcze może się powielić, więc trzeba je zniszczyć.
O, okej. Na jutro, dnia gry, otworzymy sobie te kapsuły. Jestem strasznie ciekawy, co jest w środku. Przenieś mi to w pierwszej kolejności. Ty potem, jak to zrobisz, przenieś mi to. I to. Ty, to. To i to. U. Żeby nam się skończyło miejsce. U. Można powiększyć. I damy Szymonowi polecenie, żeby jak poćwiartował nam trochę zwierząt. Żeby zrobić miejsce. Okej, tutaj kto jest? Co ty robisz? Jeśli... Moment, moment, moment. Tu jest obszar domu? Tu jest obszar domu. Już nie ma obszaru domu. Możesz mi stąd wyjść. Więc tak, w tych kapsułach hibernacyjnych albo będą przyjaźni nam ludzie, albo nie. Trupia obsesja. Aha, któregoś stąd trupów mi pewnie wyciągnie. Nie, go wykopię. Odkryty obszar, dobra. Dobra, to ja dam ludzikom odpocząć, bo chciałbym, żeby to zrobili następnego ranka, bo jestem strasznie ciekawy, co tutaj jest. Dobra, to ja się przygotuję i widzimy się już przy otwieraniu kapsuł. No i jestem z powrotem, będziemy otwierać kapsuły, ponieważ nie wiemy, czy wypadną dobrzy, czy źli. Tutaj sobie zabezpieczyliśmy ludków. O, tu sobie nawet stańcie. Mam zwierzyniec, który w razie czego może się rzucić. Tu mam droidy na pierwszą linię i ty, mój drogi, będziesz otwierał starożytną kapsułę hibernacyjną. Jak otworzę jedną, to teoretycznie powinny się wszystkie otworzyć. Jak widzicie, na minimapie mam przy okazji też pożar, ale tym pożarem się w tym momencie nie będę przejmował, bo jak widzicie nie ma tragedii, a potem będę ją to gasił. Dobra, to otwieramy. Tak, tego się właśnie spodziewałem. Jeśli ja, ty masz karabin, ty masz karabin. Dobra. Strzelcie mi w pierwszej kolejności tego, a ty uciekaj.
No i tutaj wsparcie dodatkowe. Oliver dostał. Udaj się do lecznicy. Dobra, tu widzę jest ok. Jak tam droidy się trzymają? Na razie bez tragedii, aczkolwiek trochę pouszkodzone. Wy. Ok. Miał komponenty przy sobie. Tony, ty to w ogóle wyposaż. I wypuść zwierzęta. Dobra. Was mogę już zrzucić ze służby. Ciebie też. Jedna z kapsuł wybuchła. Bomba. Ale chyba nikt nie przeżył. Szkoda. A właściwie to teraz tak. Schodzicie ze służby. Dopuść wszystko. I teraz tak, ty nie jesteś ranny. Ty zaczniesz zbierać. Zajmij się tak. W pierwszej kolejności przenieś mi to, to i to. Ok. Ty nie masz zagrożenia życia, to przenieś mi to. Ty idziesz odpocząć. Bo widzę, że ty masz uszkodzenia dość poważne. A ty nie masz uszkodzeń, to weźmiesz mi to, jest bardzo istotne. A też. Co robisz? Szukasz celów. Dobra, to jak szukasz celów, to masz twój cel. Przenieś mi to. Przenieś mi to i przenieś mi to. Tutaj widzę, się zapaliła. O, obszar odpoczywa. Ugaś mi, a potem idź odpocząć.
To można ten. No i tyle było, jeśli chodziło o zagrożenie. Szkoda, że wszyscy zginęli. Pożar. Aha, właśnie, miałem się pożarem zająć. A wszędzie tutaj ustawmy teraz tak, żeby mi to przyszli i pogasili. Najbardziej oberwał? Ty. A dlaczego smutnie wędrujesz? Obserwacja zwłok. Gdzieś ty zwłok? Aha, tam zobaczyłeś. No dobra. Opowiem wam, że wydarzyło się mniej więcej to, co przewidziałem. Zazwyczaj ci, którzy są tutaj pozamykani, no nie są szczególnie mile do nas nastawieni. Teraz zyskaliśmy taki budyneczek. Wprawdzie nie mam bladego pojęcia, do czego go można wykorzystać. Tu chyba jest podłoga z metalu, dach szkalny, metalowa płytka. O. W takim wypadku. W sumie możecie... W sumie wszystko to przejmę. Polecenia. Przejmij. Bomba. I teraz tak. Rozbierz, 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 rozbierz. No bo nic więcej z nim zrobić. Nie mogę tego przenieść, a nie chcę tutaj ich mieć. Co ty robisz? Okej. Jak nosisz, to nosisz. Ojej, Oliver. Ojej, stracimy Olivera. Walka wręcz, budownictwo. On nie ma wielkiej straty, ale choroba. No nic, nic na ten temat już w tym momencie nie poradzimy. On zginie zaraz. Miś go nie doniesie. Droid, co ty robisz? Transportujesz Chris, transportujesz Anieta. Odpręża się społecznie. Ty nie możesz nosić. Droid, ty. Przenieś od razu zagrzeb. No to straciliśmy kolonistę. Bardzo głupio. Ej. Szał podpalania.
Co on tutaj robi? Jeszcze trupia obsesja. Jak chłodno, przecież macie ciepło w sypialniach. Masakra. Kto tak nabałaganił? Jeszcze podpala mi plony podczas deszczu. Brawo, Chris. A potem droidy tylko chodzą i naprawiają to, co zepsułeś. Myśl. No nie, serio? O, czyżby droidy B wpadły mi do bazy bezpośrednio? A no. Waldo, uciekaj stąd. Co jest, nie możecie wejść do bunkra? Bardzo niedobrze. Weź Dumbo, ty uciekaj tu. Jeszcze Dumbo mi zabili. Ty tu mi tu uciekaj. Gdzie ty jesteś?
Nie, Spider! My straciliśmy jednego droida bojowego. Bardzo. Wow, a nie ta. Ty się mi się tutaj nie wychylaj w tym momencie. Dobra, zwierzątka. Dobra, ty padasz tak. Nie tak, gdzie ty jesteś. Dobra. Możesz już tędy przechodzić. Do szpitala mi się udaj w te pędy. Ty? Też. Bardzo nieładnie to wygląda. Uff.
Było ciężkie. Jeszcze mi spalili jedną tą. Droid, uratuj Spidera. 7 godzin, dasz radę. Szkoda mi trochę Tombo, on był moim tem. Od strażnictwa. Teraz to będzie Roy. A nie, ta nie. Dobra, z ciebie też ściągnijmy ze służby już. Ciebie też już możemy. Część się po prostu przespała. Zagrzeb. Uff. To było niefajne. Dobra, to trzeba będzie tutaj poogarniać. Widzę, tutaj zrobili straszne zniszczenia. Na szczęście mamy zapasowe sypialnie. Więc tutaj będzie można ogarnąć. Póki co tego mi nie naprawiajcie i tego też. Anna. Aha, Co ty robisz? Tankuję generator. I za ile ty umrzesz? 21 godzin. Ocal ją. Dobra. A co ty robisz? O, nie, przenieś mi komponenty, bo to jest bardzo ważne. 15 komponentów. Dobra. I teraz tak. Kto jest najciężej ranny? 12, 7, brak zagrożenia, 14, 13, 6. Dobra. Lecz najpierw tutaj. To w ogóle u mnie jest lekarzem. To nie, to ma na trójce, to już masz na jedynce. Toni, chirurg. Leczy dzik. Potem. Najpierw tu. Trudno. I straciliśmy droida numer 0 bodajże, jeśli dobrze zobaczyłem. Tu mamy jedynkę, tak. A, ty już w zasadzie też możesz.
I jeszcze ktoś był u mnie dobrym lekarzem. Trey. Trey se śpi. Dobra, to cię obudzimy. Lecz mi to. Lecz mi tego. Uff, nie lubię takich sytuacji. O nic. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Ja tutaj postaram się ogarnąć troszeczkę kolonię, bo tutaj te droidy zrobiły mi straszny raban. No i trzeba będzie poodbudowywać. Na szczęście, straciliśmy Dumbo i straciliśmy Olivera. Niestety. O nic. Dajcie znać w komentarzu, czy macie pomysł, jak wykorzystać budynek, czy w ogóle jest sens do czegoś go wykorzystać. Jak nie, to po prostu go rozbiorę i tyle będzie z tego. W każdym bądź razie ja wam za dzisiaj bym chciał bardzo podziękować i do następnego. Mówił do was Runiczny. Trzymajcie się ciepło. Cześć!